Ludzie, to kolejny odcinek z Brawl Stars na moim kanale i dzisiaj jesteśmy z moją siostrą, przywitaj się.
Cześć.
No i też ogólnie moja siostra przed chwilą otworzyła skrzynkę, ja nie mam takiego, ona ma takie szczęście z tych skrzynek. Miała 10 na 27 postaci, nie, miała 9 na 27 postaci, mój kolega ma 11, ona miała 9. Otworzyła skrzyneczkę Poco, na drugi dzień otworzyła skrzyneczkę Karl, a dzisiaj przy śniadaniu otworzyła skrzyneczkę i dostała Rico, więc może pokaż Karla, też nawbijała sobie trochę na Karlu. Moja siostra też gra na tablecie, więc może mieć trochę lagi, no ona sobie powbijała trochę na Karlu i też pokaż Poco. No na Poco może trochę mniej pucharków niż na Karlu. O, dobra. No dobra, no to wybierz moja siostra Rico, no i ja zaczynamy już, no po prostu. Też siostra trochę się wstydzi, bo to pierwszy odcinek z moją siostrą. A tutaj nie ma się czego wstydzić. Tutaj też może słabo grać, bo ona ma dopiero 1600 pucharków, a ona ma 7 lat, a ma już 1600 pucharków, a zaczęła grać dosłownie miesiąc temu. Więc tutaj siostra, ja się wystawię, ale zabiłem, jeden team zabity. Więc tutaj ładnie. Mamy 4 power cubesy.
To ja go zabiłam.
Aha, jednego zabiła moja siostra. Bu, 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 bu. O, zabił mnie. Uciekaj, siostra. Uciekaj, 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 uciekaj. Mam nadzieję, że nie zginiesz. Powinna sobie dać radę. Tutaj na razie są słabi przeciwnicy. Tutaj ja wziąłem Karla. Dobra, no to może się wycofajmy na razie. Tutaj. O, siostra, ultem go. Albo nie, dobra. Nie, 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 siostra, chodź. Ona jeszcze nie umie grać tą postacią, pierwsza ranga dopiero. Chodź, siostra, za mną. Bo zaraz od strefy zginiesz. O, tik, tik jest na środku. Uważaj, siostra, to są bomby. <laughs> O nie, prawie by zginęła. No dobra, też siostra nie będzie się mogła za dużo odzywać. Więc tutaj nie miejcie problemu, że mało się odzywa. To jest pierwszy odcinek z nią. Siostra, mamy wielkie starcie. Tutaj zabiję go i wygramy. Jest! Pierwsza wygrana! No, piąteczka wleciała typowo, no. Pierwsza wygrana z siostrą. Może i siostra zginęła, a ja to wykończyłem na ulcie. A tutaj 4296 pucharków. No dobra, to był streamek, więc teraz grałem postacią ze streamka.
Tikiem. Może być słabo, ale tutaj siostra wzięła sobie Karla. Będą takie trzy giereczki, bo siostra chce grać. Najpierw miała grać Rico, potem miała wam pokazać Karla, a potem pokażę wam po tej gierce, mam nadzieję, że wygranej, pokażę wam Poco. No. Też ona może nie ma za dużo tych pucharków, ale szczęście do skrzynek ma niesamowite. Tutaj trzy postacie, każda jednego dnia, więc tutaj ona sobie tak ciekawe. Patrzcie ludzie, ja to nie mogę trafić ze skrzynki żadnej postaci. A może ona jak tak codziennie trafia postać, to może jutro Leona trafi z takim szczęściem. Tutaj pandę mamy. Pandę mamy. Czyli to na pewno nie jest legit panda. Postawiam sobie głowę. Dobra, a ból, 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 ból. Dobra, zabijam ludzie. Zaraz mamy wielkie starcie. Tutaj zbierzemy sobie perkiwa. Dobra, moja siostra ma soczek. Ten soczek cię przyspiesza, więc możesz tutaj zabijać. Zabijaj, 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 zabijasz. Brawo, zabiłaś. Siostra zabiła tutaj typów. Dobra, chodźmy go tutaj od dwóch stron. Ajajajajaj, bu, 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 siostra, uciekaj. Dobra, zabij go. Albo ja go dobiję. Dobra, to piękny winek. I drugi win! Pod rząd. No i dwa winy już ludzie na odcinku. Co tu się dzieje? Ja mówiłem przed chwilą, że moja siostra jest słaba. A ona jest chyba to najlepszy team. Dobra, odbierzemy sobie nagrodę za 4300 pucharków. 50 monet. No, niedługo mega skrzynka. No dobra, no to teraz moja siostra bierze Poco, a ja wezmę sobie Rosę. Tutaj. Ludzie, to jest ostatnia gierka. Ale co tu się stało? Dwa winy pod rząd z moją siostrą. Mam nadzieję, że teraz będzie winek, ale może pójść trochę gorzej, bo Rosie... Nie mogę opanować tej postaci. A tutaj siostra lepiej się nie wystawiaj, albo wbij w nich. A ja tutaj później ich dobiję. A tutaj siostra uważaj, bo będzie miała soczek. Penny. A to tutaj. To będę tutaj. Tutaj on chce we mnie. O dobra. Tutaj Sanua jakaś się zabiła. Dobra, ja tu będę na razie tą Rosą. Tutaj.
Może jak będzie drugie miejsce. O, no dobra, dobra, ja idę od razu po soczek, ja idę po soczek, ja idę po soczek. Ja idę po soczek, ja idę po soczek. Dobra, mamy soczek, ludzie. Mamy soczek, mamy soczek. Moja siostra zginęła, ale tutaj sobie poradzę sam. Tutaj to Penny kampi, tutaj słabo, słabo, słabo. Dobra, zabiłem. Tutaj. Poczekam, aż siostra przyjdzie. Siostra, bo ty będziesz miała nieśmiertelność, to wejdź do strefy po tego. Po Parkiła. A jak zginiesz, to nic już. Dobra, ulecz się, ulecz się, siostra. O, dobra, dobra, nie zginęłaś, to ładnie. Tutaj. Dobra, mam tutaj. To no i idziemy. No i dobra, tam jest ból. Tutaj uciekaj ode mnie, ból. Ból i tak nie masz szans, sam chyba jesteś. Nie masz chyba teammata? Nie masz chyba teammata. Ojej, Piperka mnie ustrzeliła, siostra, uważaj, Piperka. Dobra, dobra, dobra. Ja zaraz przyjdę. Zaraz będę. Ale już drugie miejsce, więc i tak będzie spoko. Ile jest minut filmu? 7:26, wyrobiłem się. O Jezu, siostra zginęła, nie! Najgorzej, siostra zginęła, siostra zginęła. O, za 4000 mi wali! Ojej, po co ja się wystawiałem? Ale to i tak nic. Drugie miejsce plus 7, ładnie. No dobra, to z naszej strony to by było na tyle, więc siostra, powiedz, do zobaczenia.
Do zobaczenia.
No to ja też mówię do zobaczenia. Subskrybujcie, komentujcie i lajkujcie. Ludzie, coś mi źle wyszło, a więc komentujcie, subskrybujcie i komentujcie. Na razie.
Na razie.
O nie, zacząłem mecz. <laughs>